Witam. W tym odcinku robimy taką ala tier listę rzeczy, które są na pizzy. Ala, ale. Okej. Zaczniemy tak trochę dziko. Kurczak. Kurczak. Ja bym dał A, ale nie S. A. Kurczak dobry w samej osobie, ale jakiś najlepszy to on nie jest. Ale przynajmniej nie jest taki zły jak ten ananas. Łatwe F. Jak to jest legalne? Tym bardziej pizza z gruszką. Gruszka to owoc. No właśnie. No może Hawajanie mieli taki, no wiecie, nie umieli, no tak po prostu, ananas, bo to ich owoc. Ale gruszka! Iron Medyt. Jacy ludzie są dziwni. Pizza z serem. By. Niby takie pizze są smaczne, co nie? Ale ja chcę, żeby na pizzy było jedzenie. Że nie sam ser. Pepperoni to jest łatwe S. Pepperoni to jest mój ulubiony rzecz na pizzy. Gdybym mógł jeść nieskończoność pepperoni na pizzy albo sprawić, żeby nie było głodu na świecie, wolę jeść nieskończoność tej pizzy. Jest taka dobra. Brokuł. By. Wiem, że uważacie mnie za dziwaka, bo nie dość, że to jest nawet smaczne, to jeszcze jak polejesz sobie takim czosnkowym sosem. Plus to jest bardzo zdrowe. A jak tyś by to zrobił? Napisz w komentarzu.